We FNAFie dwa głównym wydarzeniem jest The Bite of eighty-seven, czyli ugryzienie osoby X w płat czołowy przez animatronika X. W tym filmie chciałem podzielić się moimi przemyśleniami, jak i wytypować animatronika, który jest sprawcą tego incydentu. Zapraszam do oglądania. Z nagrania Phone Guya można dowiedzieć się, że animatroniki nie były przyjaźnie nastawione do osób dorosłych przez zepsute rozpoznawanie twarzy. Przez to możemy wnioskować, że najprawdopodobniej ofiarą była osoba dorosła. Głównymi podejrzanymi w tej sprawie są Toy Chica, Withered Foxy i Mangle. Nie odnosiłem się do reszty animatroników, ponieważ moim zdaniem nie ma konkretnych wskazówek na to, że oni mogli spowodować The Bite of eighty-seven. Głównymi wskazówkami dla Withered Foxy i Mangle jest ich jumpscare. Oboje podczas jumpscare'a wyraźnie kierują się w stronę naszego czoła. W fandomie Mangle jest bardziej oczywistym typem, ponieważ Mangle wyraźnie kieruje się na czoło podczas jumpscare'a. Toy Chica jest moim faworytem, jeśli chodzi o The Bite of eighty-seven. Głównym argumentem przekonującym mnie jest dialog z Ultimate Custom Night, który Chica wypowiada po zabiciu gracza.
Where's my beak? Lodged in your forehead, of course.
To w moim przekonaniu jest wystarczający dowód, żeby uznać Toy Chicę winną The Bite of eighty-seven. The Bite of eighty-seven jest bez wątpienia jedną z najbardziej niewyjaśnionych wydarzeń z uniwersum FNAF. Mam nadzieję, że przybliżyłem wam bardziej temat ugryzienia w osiemdziesiątym siódmym. Mam nadzieję też, że widzimy się już niedługo.